Jakiś czas temu nagrywałem odcinek o tym, na co nie warto wydawać pieniędzy, a dzisiaj chciałbym powiedzieć Wam o tym, na co warto wydać, a może nawet lepiej powiedzieć zainwestować. Ja sam z tego korzystam i dzisiaj chciałbym z Wami się tym podzielić. Podnoszone biurko to ta rzecz, na którą zdecydowanie warto wyłożyć swoje pieniądze. Ja sam na co dzień korzystam z takiego biurka, dzisiaj zresztą przy nim również nagrywam. Sprawia to, że kiedy podczas długich godzin przebywania przed komputerem mogę po prostu to biurko podnieść, dopasować do odpowiedniej wysokości, wyprostować plecy, zadbać o postawę, no i po prostu się trochę poruszać, dalej pracując. I być może nie jest to super tani wydatek, ale zalecam Wam poszukać w internecie różnych możliwości, bo jeśli nie chcecie inwestować więcej, to możecie kupić coś, co będzie bez elektronicznego mechanizmu, podnoszone tylko na korbkę, a finalnie efekt będzie taki, że biurko się uniesie. Dobre słuchawki z wygłuszeniem są kolejną rzeczą, w którą warto zainwestować. Ja sam na co dzień korzystam właśnie z takich słuchawek i kiedy potrzebuję się skupić, wziąć się za robotę i być w takiej fazie, nazwijmy, pełnego fokusu na tym, co mam do zrobienia, słuchawki i dobra muzyka mi w tym pomagają i owszem, da się kupić słuchawki za dziesięć czy piętnaście złotych, no ale to jest ta rzecz, którą rekomenduję jako wartą wydania większej ilości pieniędzy, bo wpływa na Twój komfort pracy. Nie wiem, czy Wy też tak macie, ale ja kiedy potrzebuję się skupić, włączam swoją ulubioną muzykę i to sprawia, że pracuje mi się jeszcze lepiej, więc jeżeli Wy nie korzystacie z takiego prostego triku, zachęcam do tego, żeby tą muzyką swoją kreatywność, skupienie i efektywność podkręcić. Dobre i wygodne buty i uwaga, to nie znaczy, że markowe, które mają jakiś świetny znaczek, którym się pochwalicie na mieście, tylko takie, w których będzie Wam wygodnie, bo te dziesięć tysięcy kroków, które powinniśmy zrobić, to jest coś, co ja rekomenduję każdemu na co dzień i tylko w wygodnych butach przyjemnie te kroki będzie Wam zrobić, więc wybierzcie sobie takie, jakie lubicie, czy takie z niską podeszwą, czy z jakąkolwiek inną, byle zdrowe i sprzyjające temu, żeby wygodnie w nich się chodziło. A jak już będziecie mieli te dobre buty, to wypadałoby też mieć smartwatch, który pozwoli Wam mierzyć kroki, o których mówiłem wcześniej. To nie tylko same kroki, ale też wasz puls, czy chociażby funkcja mówiąca o tym, żeby się ruszyć, kiedy zbyt długo będziecie przy komputerze. Możecie go używać w ciągu dnia, w ciągu nocy. Będzie śledziło to waszą aktywność i te sto czy sto pięćdziesiąt złotych za podstawowy smartwatch uważam, że warte jest tego, żeby mieć taką podstawową kontrolę nad swoim zdrowiem. A ja swojego smartwatcha lubię też za to, że kiedy gdzieś rzucę telefon, nie wiem gdzie on jest, to na zegarku mogę go przywołać i dźwięk mi wskazuje do niego drogę.
Kolejna rzecz to ta, na którą nie każdy może sobie dzisiaj pozwolić, ale na pewno warto do tego dążyć. Jest to swoje miejsce, a najlepiej pokój, w którym zorganizujesz swoje biurko, na którym położysz laptopa, dołożysz do tego wygodną klawiaturę i będziesz miał miejsce, w którym będziesz wiedział, że kiedy już tam jesteś, to skupiasz się na pracy, czujesz się w nim komfortowo. Sprzyja ono temu, żebyś był kreatywny, żebyś był skupiony na swojej robocie. I owszem, ktoś może powiedzieć, ja sobie biorę laptopa, rzucam się gdzieś na kanapę i też pracuję. Pewnie, że tak się da, ale po sobie wiem, że wejście w to swoje komfortowe miejsce i sfokusowanie się na pracy sprzyja efektom tej pracy. Pamiętam, kiedy ja zaczynałem zajmować się dropshippingiem, to był to temat, o którym bardzo trudno było poczytać w internecie, zapytać się kogoś innego o jakąś radę, czy też kupić kurs, który od A do Z mówiłby, w jaki sposób się tym zajmować. To sprawiło, że popełniłem wiele błędów, straciłem mnóstwo czasu i patrząc z dzisiejszej perspektywy, wiele bym dał, żeby móc kupić kurs od osoby, która przeszła tą drogę, popełniła te błędy i dzisiaj tym się dzieli. Zwracam uwagę jednak na to, żeby zweryfikować osoby, od których takie kursy będziemy kupować, bo no niestety w branży są osoby, które trudnią się tylko tym, żeby nagrać jakiś kurs, nie mając pojęcia o tym, co się nagrywa. I ostrzegam, żeby nie wzorować się na tych, którzy tylko i wyłącznie skupiają się na kursach, ale jeśli ktoś przeszedł jakąś drogę i faktycznie ma coś do powiedzenia, bardzo gorąco zachęcam do tego, żeby korzystać z ich wiedzy, bo może być tak, że jedna mała rzecz, którą wyciągniesz z tego kursu, oszczędzi ci długie tygodnie, jak nie miesiące popełniania danego błędu i tylko dlatego będzie taki kurs warto już kupić. I powiem Wam więcej, jeżeli chcecie zająć się marketingiem i sprzedażą w internecie, to szkolenie online jest w stanie dać Wam więcej niż parę lat studiów na uczelni, która mówi o tym, w jaki sposób to robić. Sam tam byłem i wiem, że są tam głównie teoretycy, którzy z praktyką mają mało wspólnego, bo gdyby mieli, to by się tym zajmowali, a nie wykładali. Nie wiem, czy słyszeliście powiedzenie, że jesteś tym, co jesz, a często nie mamy czasu na to, żeby jeść zdrowo i tu przychodzi z pomocą Thermomix, Lidlomix czy jakieś inne urządzenie tego typu, które daje gotowe, sprawdzone, smaczne i zdrowe przepisy. Ty nie musisz zastanawiać się nad tym, co dzisiaj ugotować. Dostajesz nawet listę produktów, które masz kupić, żeby przyrządzić tą potrawę i po prostu ją robisz, jesz i dbasz o to, żeby zdrowo się odżywiać, nie marnując na to zbyt dużo czasu. I jest to dobra alternatywa do często niezdrowego i drogiego jedzenia, czy na mieście, czy w dostawach. Kiedy gotujesz sobie samemu w domu, wiesz, z jakich składników użyłeś, wiesz, ile masz w tym kalorii. No i najważniejsze, że oszczędzasz pieniądze i optymalizujesz czas i mówiąc szczerze, te urządzenia zazwyczaj nie są wcale tak tanie, ale w perspektywie jakiegoś okresu Ta inwestycja Ci się zwróci i wyjdzie Ci na zdrowie. Chat G P T czy inne narzędzia oparte o sztuczną inteligencję dostępne są w wersjach za darmo, więc jeżeli nie chcesz tego kupować, możesz korzystać. Natomiast ja zachęcam do tego, żeby wykupić płatną licencję, ponieważ wyniki, które otrzymasz, są przy tych płatnych wersjach lepsze i czy będziesz robił kampanię, czy będziesz analizował swoje wydatki, czy będziesz generował grafiki, których użyjesz w swoim sklepie internetowym, to warto mieć płatną licencję, ponieważ da Ci to lepsze efekty, więc potraktuj sztuczną inteligencję jak Twojego pracownika, który za około sto złotych może wyręczyć się w naprawdę dużej ilości rzeczy i będzie dla Ciebie tak skuteczny, jak bardzo Ty będziesz chciał go o to poprosić. Zadbaj o własne zdrowie i rób regularne, kontrolne badania, odpowiednie oczywiście do Twojego wieku, czy to badania krwi, czy jakiekolwiek inne, które pokażą Ci, w jakiej jesteś kondycji i czy jest coś, na co powinieneś zwrócić uwagę. Łatwo jest mi mówić, bo mam brata kardiologa, który robi mi regularne badania i parę lat temu powiedział: Tomek, Twoje serce zaczyna być w złej kondycji, musisz schudnąć, musisz zacząć się ruszać, musisz odstawić tytoń, który również negatywnie wpływa. I to zrobiłem, a po roku od zadbania o siebie moje wyniki wróciły do normy, a właściwie stały się bardzo dobre. Więc Tobie też to polecam, żeby badać się regularnie i panować nad swoim zdrowiem, bo jeżeli zdrowie zacznie Ci szwankować, to nie będzie Ci się chciało ani robić biznesu, ani się rozwijać, ani mieć takiej radości z życia, a lepiej zapobiegać niż leczyć. Dzięki tanim liniom lotniczym możesz podróżować już nie tylko po samej Europie, ale i świecie, a taka wycieczka często będzie nawet tańsza niż wakacje, które spędziłbyś w Polsce. Ja bardzo zachęcam do tego, żeby latać w inne miejsca, poznawać kultury, otwierać swój horyzont, wypoczywać aktywnie w miejscach, w których wcześniej się nie było. Bardzo pozytywnie wpływa to na to, jak rozwija się Twoja kreatywność i spojrzenie na świat, co następnie przekłada się na rzeczy, którymi zajmujesz się na co dzień. I tak w moim przypadku, ja za każdym razem, kiedy jadę na wakacje, staram się wymyślić jakąś rzecz, która usprawni biznes, który prowadzę i przełoży się to na to, że w sumie tą wycieczkę miałem za darmo. Sport, pasja, a w moim przypadku tenis to coś, co każdego dnia napędza cię do działania, co daje ci wysiłek fizyczny, który następnie przekłada się na twoją sprawność. Ja na przykład dzisiaj, a nagrywam zazwyczaj dla was materiały w piątki, byłem na tenisie. Grałem półtorej godziny, nakręciłem się, dodało mi to energii i czasami mówicie: Tomek, czemu ty tak krzyczysz? No, często to wynika z tego, że tak rozpiera mnie energia po wysiłku fizycznym. Bardzo cię do tego zachęcam, żeby włożyć do swojej codziennej rutyny mniejsze lub większe ćwiczenia, które będą wpływać na to, jak się będziesz czuć. Ja przyznam szczerze, że kiedyś myślałem, że nie mam czasu na to, żeby grać w tenisa czy uprawiać jakiś inny sport, ale okazało się, że kiedy wiem, że na godzinę na przykład siedemnastą mam być na tenisie, to muszę tak się spiąć ze swoją robotą, żeby zdążyć do tego czasu i nagle czas na to się znalazł. Więc jeżeli ty mówisz, nie mam czasu, uwierz mi, jeśli odpowiednio się do tego nastawisz, to ten czas znajdziesz. Wspominałem o tenisie i muszę powiedzieć, że ciężko by było, gdyby nie mój trener, który tak naprawdę stał się też dla mnie mentorem. To dzięki niemu szybciej się rozwijam, to dzięki niemu wiem, w jaki sposób grać, żeby grać poprawnie, dobrze, technicznie. To on również chroni mnie przed kontuzjami i gdyby nie to, że mnie prowadzi, nie robiłbym takich postępów, jakie robię dzisiaj. I obojętnie, czy jest to tenis, dropshipping, czy jakakolwiek inna dziedzina sportu, życia, czy czegokolwiek, kiedy posiadasz trenera, który ma doświadczenie, który ma charyzmę, który ma w sobie coś, za czym chcesz podążać, to dzięki temu osiągasz ty szybciej efekty, sprawiasz, że nie poddajesz się tak szybko, bo masz przed sobą tą osobę, która cię prowadzi. Ja sam takie mentoringi prowadzę i wiem, że osoby, które ze mną się spotykają, szczególnie doceniają to, że mają kogoś, kto odniósł sukces w dropshippingu, wie, jak to robić i teraz bezpośrednio jeden na jeden, twarzą w twarz pokazuje tobie, w jaki sposób ty tą drogą możesz iść i nie popełniać błędów, które będą cię tylko rozczarowywać, a skupiać się na tym, co jest najważniejsze, aby osiągnąć efekt. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli chcesz zobaczyć, czego nie kupować, kliknij tutaj, a ja dziękuję za wasze subskrypcje i do zobaczenia.